Jak co roku, jak przedwojenne.
Tu? Moment, moment. Tytuł jest Numery Koszalin.
Niezły numer.
Jeżeli chodzi o numery, nie miałem po prostu pomysłu do tej dwunastki dopasować się i stwierdziłem, że zajmę się numerami taktycznymi, zwanymi bocznymi, tudzież taktyczne, boczne i chyba... No to dobrze. A więc generalnie w okresie 45-89 w naszym lotnictwie. Generalnie zaraz po zakończeniu wojny praktycznie samoloty jeszcze nie miały numerów taktycznych. Dużo większą rolę przywiązywano do numerów przynależności do związków taktycznych. Przeważnie te cyfry były na statecznikach samolotów. W momencie, kiedy tych samolotów w Polsce zaczyna być coraz więcej, zaczynamy używać numerów taktycznych dwucyfrowych na początku, później trzycyfrowe, czterocyfrowe. Jest generalnie w tym trochę bałagan. Zaczynając od Limów czy Migów 15. Nasze Migi 15 miały numery fabryczne, Limy nasze miały troszeczkę bardziej skomplikowany system, ponieważ tam wchodziły numer serii, a za numerem serii był numer egzemplarza. I tu mamy na przykład Lima naszego i to był numer 01, to była seria C1, 01 i 02 to jest końcówka numeru fabrycznego. Jeden można po tym numerze stwierdzić jeden z pierwszych. Jak to się przerzuca? Tu tak jeszcze postanowiłem dla ciekawości Państwu przedstawić takie, może niepublikowane jeszcze zdjęcia zdobyte od różnego rodzaju seniorów lotnictwa. I moi drodzy, jeżeli chodzi o Iły 28 bombowce, numery były w sposób bardzo prosty. Żeśmy szli od 01 do chyba 95, bo tyle żeśmy tych egzemplarzy zakupili, tych samolotów. I tu nawet ładnie widać. I też numery były na kadłubie i na stateczniku. Po czym też były wersje szkolne, gdzie na początku były oznaczone jako literką U z języka rosyjskiego uciobny, a potem w ramach po 56 roku przeszliśmy na literkę S, czyli szkolny. I tu są właśnie takie zdjęcia naszych Iłów 28, które stacjonowały i w Modlinie, w Powidzu, w brygadzie, były nad morzem. Moi drodzy, i tu jest też takie ciekawe zdjęcie jednego z Iłów, który nosi właśnie numer 7. Numer jest fikcyjny, ponieważ ten numer został mu namalowany w momencie, kiedy kończyły te samoloty eksploatację w 7. Brygadzie Lotnictwa Bombowo-Rozpoznawczego, więc tak dla symbolicznych względów podczas tej uroczystości zakończenia eksploatacji, to było też w 1977 roku, polegało to na tym, że mechanik wszedł do samolotu, wykręcił z niego drążek i przekazał ten drążek do sali tradycji. Jest to często podawane jako koniec eksploatacji samolotów Ił-28, ale pamiętajmy w wojskach lotniczych, ponieważ w wojskach OPK jeszcze służyły do roku 79 w eskadrze holowniczej, ponieważ, nie wiem jak Państwo wiedzą, ale generalnie to było takie dosyć fajnie zrobione w okresie PRL-u. Mieliśmy wojska lotnicze i mieliśmy wojska OPK, Wojska Obrony Powietrznej Kraju. Nie chcę, albo może dwa słowa. To jest takie moje badanie, proste, banalne to zresztą wyszło w sumie. Wojska OPK były zlokalizowane jednostki koło każdych dużych miast. Załóżmy, nie wiem, Okręg Śląski, Pyrzowice, Wrocław, Strachowice, Warszawa, Mińsk Mazowiecki. Czyli to były wojska lotnicze, które miały bronić dużych aglomeracji miejskich. Łódź, Łask, prawda? Poznań, Krzesiny. Natomiast wojska lotnicze to już były wojska, które były wojskami typowo ofensywnymi. To były lotnictwo rozpoznawcze, to było lotnictwo bombowe, które...
Przepraszam, jestem w tej chwili na konferencji.
Proszę bardzo. <laughs> Które miały generalnie w tej doktrynie natowskiej Układu Warszawskiego uderzyć na północne Niemcy, Szlezwik-Holsztyn i Danię. Dlatego też lokalizacja naszych wojsk lotniczych szczególnie, jednostek właśnie, była w Polsce północno-zachodniej z racji na bliskość tych naszych celów. I moi drodzy, podobnie było, jeżeli chodzi o MiG-21, to zazwyczaj były końcówki numerów fabrycznych. Numer fabryczny w przypadku MiGów składał się z kilku, no chyba 8 czy 9 cyfr, gdzie było wskazanie producenta, tak zwane istrybitelstwo, po rosyjsku izdiełalność. Proszę? Izdielia, dokładnie, dziękuję panowie. Izdielia, więc tam była najpierw fabryka, potem była końcówka numeru fabrycznego. Było też takie ciekawe zdjęcie, które gdzieś tam nie było publikowane. Proszę Państwa, podobnie końcówki numerów fabrycznych były w zakupionych samolotach Su-7. To jest akurat numer 5302 fabryczny.
Wersja Slim.
To tak mi próbowałem skadrować. Greca, proszę cię. No. Jakie to pokolenie. No ale wersja Slim, ale to jest bardzo wysoki, bo to jest akurat były późniejszy dowódca wojsk lotniczych Dziok i on był naprawdę wysoki, no. Dziok, a drugi to jest Szutowski, który jest znany chyba z jednego podręcznika do nauki pilotażu dla samolotów małych. Lech Szutowski zginął tragicznie na Zodiaku, prawdopodobnie oblodzenie. I tu mamy następny Su-7 i moi drodzy, zaczyna się fajna historia, bo tu akurat odbiegamy troszeczkę od szczegółu, jeżeli chodzi o numery. W 1974 roku do Polski przybywają pierwsze samoloty ze zmienną geometrią skrzydeł Su-20. Oficjalnie ta nazwa w prasie nie funkcjonowała, tylko zawsze podawało się jako samoloty ze zmienną geometrią skrzydeł. I otóż te pierwsze 6 samolotów, które przybyło w 1974 roku, uzyskało numery od 1 do 6.
01.
0,1 się rozbił. Od 0,1, tak, nie, 0, nie, 0,1 dobrze, do 6.
A kiedy się rozbił? A kiedy się rozbił ten 01?
Już mówię, proszę pana, w lutym 76 roku, kiedy zginął Doliniec. Bardzo kontrowersyjny wypadek, nawiasem mówiąc, ponieważ pilot wierzył do końca, że ma fotel 00. To był fotel jeszcze KS-3, to nie był K-36 i w locie opadającym są troszeczkę inne parametry tego fotela. I on wierzył, że katapultując się na wysokości powiedzmy tam 80 czy 200 metrów zdąży mu się spadochron otworzyć. Niestety nie otworzył mu się spadochron. Mało to, proszę pana, zaraz powiem, za ten właśnie za Dolińca żeśmy otrzymali samolot w 77 roku, ponieważ udało nam się udowodnić, że przyczyną wypadku Rosjanom, przyczyną wypadku był błąd konstrukcyjny takiego wielowpustu, który zasilał wszystkie agregaty w tym samolocie. Ale to spokojnie, bo tak odchodzi.
A Gruszczyński się też nie wykatapultował na jakimś?
Ale na Su-22.
To jest sabotaż, czas zabiera.
Tego już... Ale spokojnie.
Daj mu szansę.
No, to proszę to potem uwzględnić w karcie głosowania.
Piszemy mu naganie do akt.
Dobrze. Moi drodzy, to akurat z tego, co udało mi się ustalić, tego podobne zdjęcie ukazało się, przylatują te samoloty, to jest kwiecień, wielka tajemnica i proszę Państwa, bardzo szybko ukazuje się w prasie zachodniej zdjęcie tego samolotu, tylko już bez pilota, to jest akurat Stanisław Walczak, który potem był szefem szkolenia w Radomiu. Ukazuje się zdjęcie tylko samej tej góry, proszę sobie wyobrazić, o mam tutaj tej części i z takim tle takiego podwozia. I ukazuje się w zachodnio-niemieckich pismach, robi się wielka afera w związku z tym, że na zachód wydostają się informacje odnośnie naszej super tajnej techniki. I moja wersja jest taka, że to zostało zainspirowane przez nasze służby, żeby taką atmosferę podkręcić strachu, zagrożenia i tak dalej. Ja niestety, jak przygotowałem tą prezentację, nie miałem dostępu, bo mam ten numer Flugrevier niemieckiego, bo tam było Flugrevier wschodnio-niemieckie i takie podobne było zachodnio-niemieckie. I autentycznie jest zdjęcie naszej Su z Su-20 z szachownicą. I co się dzieje? Kiedy, proszę Państwa, przybywają następne egzemplarze w 76 roku Su-20 do Polski, ówczesny główny inżynier w brygadzie wpada na pomysł. Mało to, w tym czasie to był system resursowy, czyli bardzo ważne było, kiedy te samoloty rozpoczynały eksploatację. I wpada na prosty pomysł, że w numerze jest ukryta, przepraszam, w numerze jest ukryta data rozpoczęcia eksploatacji. Te samoloty w przeciwieństwie do Su-22 przylatywały w całości do Polski, do Powidza. Tam następował odbiór tego samolotu, podpisanie wszystkich parametrów i stawał się polskim samolotem. I cóż to nowy inżynier wymyślił, tak żeby sobie de facto ułatwić robotę. Pierwsza cyfra to jest rok, druga cyfra to jest kwartał, trzecia cyfra to jest miesiąc i czwarta cyfra to jest końcówka numeru fabrycznego. I wtedy no, oczywiście była wielka tajemnica i patrząc za każdym razem na dowolny samolot Su-20, pan inżynier wiedział, że ten jest z tego okresu i nie musiał do żadnych książek zaglądać. No tu też jest kolejny, właśnie tu jest przykład samolotów, które przybyły do nas w 76 roku i mamy szóstkę, czyli 76 rok, drugi kwartał i czerwiec jest w drugim kwartale, czyli rok, kwartał, miesiąc.
O, czerwiec w tym roku był.
Proszę bardzo, w sumie bardzo ładny samolot, ja bardzo lubię, mam słabość do tych samolotów. Tu jeszcze dosyć ciekawe zdjęcie jest, to jest zdjęcie pana Warkockiego, późniejszego pilota doświadczalnego na Irydzie. I co w tym zdjęciu jeszcze fajnego jest, akurat nie wiem, czy to może widać na projektorze. Zdjęcia te były robione bardzo często, kadra robiła korzystając z aparatów fotograficznych umieszczonych w tak zwanych KKR-ach, ponieważ Su-20 miały możliwość przenoszenia KKR, to jest taki zasobnik rozpoznawczy, gdzie były bardzo czułe aparaty, bardzo szeroko obrazkowe i jakbyście Państwo zobaczyli zdjęcie dokładnie, to praktycznie przy powiększeniu widać nity na samolocie, więc powstawały w tamtym czasie bardzo dokładne też zdjęcia na lotniskach, a szczególnie zauważyłem właśnie w przypadku tych jednostek, które dysponowały KKR-ami. To jest zdjęcie, no, połowa lat 70.
Druga
A tu jest akurat również też samolot, który skapotował. To było na skutek przerwanego startu. Miałem przyjemność rozmawiać z pilotem, to był pilot Walczak Stanisław, właśnie szef bezpieczeństwa lotów. Coś mu się stało, stracił przytomność, jakieś mroczki przed oczami, przerwał start, skapotował i potem z ogromnym zdziwieniem oglądał otwór, przepraszam, tutaj sekundkę, oglądał otwór, przez który mu się udało z tego samolotu wydostać. Mianowicie pierwsza przyjechała oczywiście straż pożarna i jakimś toporem tutaj wybił małą dziurkę. Jak on potem tą dziurkę zobaczył, to no, był zdziwiony, że udało mu się zmieścić i powiedział, że drugi raz się urodził. Samolot potem był jako rekwizyt do ćwiczenia w Oleśnicy. I tu mamy znowu 44. I tu mamy właśnie ten jedyny wspomniany egzemplarz, który żeśmy utracili w 76 roku w wyniku, no dosyć, powiem Państwu, jeżeli Was to interesuje, nawet do tego stopnia doszło do przepychanki, ponieważ mówię o tym wypadku do Linca. Robi się, jak Państwo niektórzy większość wiedzą, po takim wypadku robi się tak zwaną stykówkę, czyli po prostu znosi się wszystkie części, rysuje się tam na betonie obrys samolotu, znosi się wszystkie części i w trakcie właśnie dochodzenia, robienia tej stykówki jeden z przedstawicieli producenta usiłował ten wielowpust, który był przyczyną wypadku lotniczego, wynieść z tego hangaru. Natomiast taki był inżynier główny, późniejszy dyrektor WZL, Jan Żuk, nie żyje niestety już, tego ruskiego tam trochę potrząsnął i udało się ten wielowpust wyciągnąć. I naprawdę jest to fakt. To jest fakt potwierdzony, więc tam było ostro i w sumie w 70 roku, widać jak tutaj prawdopodobnie w pierwszym kwartale, w lutym nam zwrócili samolot, który wyjątkowo miał numer 71. Na początku, jeżeli chodzi o Su-20. Dobrze, Iskry podobnie były numery fabryczne. Tu jeszcze raz ciekawostka, może przejdziemy do Krakowa, jeżeli chodzi o do bazy lotnictwa transportowego. Mieliśmy dwa samoloty AN-12 oznaczone numerami taktycznymi 50 i 51. Z racji tego, że te samoloty były wykorzystywane poza granicami do różnych akcji, począwszy od wożenia krów, począwszy od przewożenia banków i innych rzeczy, te samoloty uzyskały jako dwa numery cywilne. O, przepraszam bardzo, czyli tutaj widać, gdzie ta strzałka? O, jest. Mają rejestrację cywilną, czyli Polska SP i oczywiście też ciekawostka, to jest mały znaczek lotu. Ten samolot nigdy nie był na wyposażeniu lotu i jest też numer lotu, bo jak Państwo wiedzą, od 29 roku wszystkie samoloty lotu mają po znakach przynależności państwowej Sierra Papa, mają lot, czyli to jest lotowski samolot, Z to jest typ samolotu i A to jest kolejność rejestracji samolotu.
26 wziąłem.
Więc te samoloty, zwróćcie uwagę, nie mają malowania lotowskiego, ale mają znaki lotowskie i tu mają małego żurawia, tak? A tu już jest drugi, to już LZB jest, tak? Tak, LZB. LZB, ten już był poprawnie malowany w barwy lotu, ale nigdy nie były to de facto samoloty lotowskie, ani załogi nie były lotowskie. To byli piloci wojskowi, którzy dosłownie czasami na różne misje przebierali się w mundury lotowskie i tak wyglądała ta zabawa. No takie były czasy po prostu. Zresztą słuchajcie, no podobnie było, jeżeli chodzi o śmigłowiec papieski ze Specpułku, tak? 627, o ile dobrze mówię, tak? Który został po prostu przemalowany na barwy lotowskie, tylko nie uzyskał rejestracji cywilnych i zostały numery taktyczne na nim. Mam na myśli pielgrzymkę w 79 roku.
I podobnie też było z AN-ami 26, które również oprócz numerów, to były numery fabryczne, tam od 13, 1301, 1302, potem były 1401, to były numery fabryczne, dosłownie będą jako numery taktyczne tych samolotów. Również trzy z tych samolotów uzyskały w swoim czasie, pierwszy w 1985 roku dostał LWA, czyli Lord Whiskey Alpha, numery cywilne i tam na końcu stoją, o, przepraszam, na końcu stoją te samoloty, tutaj je widać dwa bodajże już znaczy jeszcze z cachownicami, a potem uzyskały malowania, znaczy oznaczenia i wpis do rejestracji jako cywilny statek powietrzny. No, tu jeszcze mamy ciekawostkę, <laughs> tutaj stało tak zwane Pueblo, czyli tak jak Paszpa używa swojej papugi do kalibrowania systemów nawigacyjnych, tak jeden z AN-ów 26 był do kalibrowania systemu RSBN. Tu też ciekawostka, nasze AN-y też już w barwach lotowskich, to samoloty są wojskowe, załogi były również wojskowe, brały udział jako pomoc logistyczna w rajdzie Paryż-Dakar. To było bodajże w 1991 roku, już dokładnie nie pamiętam daty. O, i tu nasi piloci. I tu jest właśnie nasz samolot wojskowy w barwach lotowskich z cywilnymi znakami rejestracyjnymi. Kolejność rejestracji B, czyli jako drugi zarejestrowany. To był zarejestrowany w 1991 roku. W 1991, ostatni w 9.3, bo ja już nie pamiętam. Tak, pierwszy był w 8.5, no w każdym bądź razie. I tu takie symboliczne też zdjęcie, fajne, mi się bardzo podobało z Balic. Kiedyś to było wszystko normalnie, przyjeżdżali okoliczni rolnicy, zbierali chłop siano, wojsko było zadowolone, bo nie musieli tego robić, chłop też był zadowolony. No dzisiaj to takie rzeczy są niemożliwe w jednostkach. I tu już tego nie chcę poruszać, bo to były tematy odnośnie pomników. Dziękuję bardzo. Pytania? Nie ma. Nie zainteresowałem nikogo. Proszę bardzo.
W jakim celu wpisywać i kwartał, i miesiąc? To bez sensu.
W przypadku resursowym jest bardzo... Znaczy, musiało być jakoś zakamuflowane, tak? To jest pewien rodzaju klucz, szyfr. Tak, żeby utrudnić wrogowi rozszyfrowanie, o co tak naprawdę chodzi.
Można coś dodać, tak abrem, na temat tego 7125.
Tak? Tak?
On został przekazany do Bydgoszczy.
Stoi, mam zdjęcia, znaczy nie mogłem znaleźć, bo ja robiłem przecież prezentację, wiadomo, nie?
Taka historia z nim fajna związana, bo pilot przyleciał nim na lotnisko, zostawił samolot i pojechał do domu. Przez 3 dni szukali, kto to w ogóle wylądował, co to
Ale w Bydgoszczy, tak? W Bydgoszczy.
za samolot w Bydgoszczy stoi i nikt o nim nie wie.
Michale?
No.
Mogę jeszcze pytanie, bo może wiesz, a może ktoś z Państwa na temat Iła 28 numer 65 boczny, bo ja znalazłem dwa takie samoloty. Jeden stoi u nas w muzeum.
Zdarzało się, normalna rzecz, już mówię. Jeden był w Holowniczej Eskadrze bodajże, tak? A jeden był, już nie wiem, albo w Modlinie, albo w Powidzu. Oczy, normalna rzecz, normalna rzecz. Bo to było tak, że oni sobie lecieli po kolei. W takim danym pułku mamy od 0,1. Mało, mało to. W każdym pułku dowódca chciał mieć 0,1. I bo generalnie piloci latali na samolotach losowo wybranych na dane loty, tak? Ale zawsze był jeden taki niby lepszy w stanie technicznym, bardziej o niego się dbało i zawsze miał ten numer 0,1. Właśnie był to samolot dowódcy pułku, potem następny był zastępcy dowódcy do spraw liniowych, miał dwójkę czasami. To takie różne manewry były w latach 50., 60., 60., 70., z tego co pamiętam. A zgadza się, jest to jak najbardziej możliwe.
Z tego co wiem, aha, bo wy macie Su-7, to wiem, to macie 03 bodajże, tak?
02.
02, aha. No to tu był na zdjęciu. Zbyt, dobra.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Tylko że może tam nie stój.
Chciałem Ci, Michał, tylko dodać, że załogi ANA 12 latały w mundurach lotowskich nie dlatego, że się przebierały, tylko że było tak podpisane porozumienie.
I nie płacili za lądowanie.
Moment, moment. Może, dobra, ustalmy jedną rzecz. Ja się nie zgadzam, bo zawsze się mówi, że te samoloty były wyposażone do lotu. Wyposażone do lotu. Wypożyczone. Wypożyczone. Te samoloty oprócz tego, że miały barwy lotowskie, nie miały nic wspólnego z lotem.
Dobrze. Dobrze, to a znasz dokumenty, kto przedstawiał dokumenty do rejestracji? Kto występował? No, żeby zarejestrować samolot?
W dawnym Gilcu trzeba było go zarejestrować w rejestr.
Ale kto występował?
Nie powiem ci.
A no właśnie, to sprawdź.
Dobra, ale nie, ale generalnie nikt, dobrze, ułatwić rejestrację, to były inne czasy, słuchajcie. No.
Ale nie, ja nie mówię, ja nie mam do ciebie, tylko mówię sprawdź, zobacz. Bo wiem, że to, że załogi latały w mundurach lotowskich nie dlatego, że chciały, tylko było konkretne podpisane porozumienie. Między lotem były zasady, gdzie, jak były te samoloty eksploatowane i kiedy, gdzie miały być na przeglądzie i tak dalej.
Znaczy nie, to by, może inaczej.
Ja ci powiem więcej. Był nawet okres, kiedy te wojsko nie dostarczyło odpowiednich dokumentów i one nie latały na cywilnym, nie mogły latać.
Czy mogę dopisać Stachyra jako współautora?
Znaczy, zgadza się, nie miały też wyposażenia.
Czy mogę dopisać Stachyra jako współautora?
Był okres, pamiętam, kiedy ja też miałem, jeszcze młodym byłem, ale były loty wykonywane do Warszawy i Warszawa przestała przejmować AN 26, ponieważ nie miały 20 ALS-u.
Ja mówię o 12.
Ale to się zgadza. Dobra. Przypij.
Ale wiesz, że jak coś wygrasz, to musisz się teraz podzielić z Robertem.
Bardzo.